We didn't penetrate their armor.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, witam was na serwerze testowym, drugi odcinek z łaty jeden kropka zero kropka dwa i drugie omówienie pojazdu. Wcześniej był K dziewięćdziesiąt jeden, który jest nowym czołgiem średnim dostępnym w grze z wieżą z tyłu. Dzisiejszym huncwotem do omówienia będzie obiekt dwieście siedemdziesiąt siedem, który idzie od sto dziesięć. Tu właśnie ma-, macie tą linijkę, to, to taka powiedzmy mini linia czołgów ciężkich. Od I S A trzeciego możecie sobie wybrać, czy iść w stronę obiektu dwa pięć siedem albo sto dziesięć. Jeśli ten pierwszy, to oczywiście dochodzicie do I S A siódmego, jeśli to druga opcja, no to wtedy kończycie drzewko na obiekcie dwieście siedemdziesiąt siedem. I już pewnie zapewne słyszeliście, że mm, czołg ten został okrzyknięty nowym O P pojazdem, jeśli chodzi o ten rodzaj, y, czołgów. W sumie ja się nie dziwię, chociaż mi osobiście nie podpadł, ale może dlatego, że po prostu ja nie bardzo przepadam za takiego typu pojazdami, czyli ciężkie medy tak zwane. To, tak właśnie już mówiłem wam na początku, może nie na początku, w poprzednim odcinku w praktyce, kiedy, osoba, kiedy sobie om-, omawialiśmy, y, K dziewięćdziesiąt jeden, Wargaming ma jakiś dziwny taki ostatnio trend, że miesza, e, typy pojazdów, medy stają się bardziej ciężkie, czołgi ciężkie stają się bardziej medowe i nie ma już takiej granicy, e, między tymi pojazdami. Tak samo zresztą T D ki są bardziej takie mobilne, kiedyś T D K po prostu był spierdzielnięciem, teraz na przykład są szybko strzelne T D ki, e, i w miarę mobilne, więc no tutaj wszystko się przenika. E, co mi osobiście po raz enty zresztą mówię, ten trend mi się nie podoba, ale no cóż, nie ja to wybieram, więc, e, więc co ja, co ja mogę. Mm, fakt faktem obiekt dwa tysiące siedem, bo o nim oczywiście ten filmik będzie, wróćmy sobie do tego pojazdu, jest pojazdem dobrym, a nawet bardzo dobrym. Ma fajne, ym, ma fajną mobilność, bardzo dobry pancerz, przyjemne działo i myślę, że będzie naprawdę, jest naprawdę fajną alternatywą dla W Z sto jedenaście pięć A. Tak, dokładnie. To taka właśnie radziecka odpowiedź na Chińczyka, który teraz też nawet na tych dyszkach bryluje od dłuższego czasu. Jak wygląda obiekcik macie teraz przed oczami. Mm, z-, powiedzmy taka trochę ulepszona, przypakowana te dyszka, yy, wzbogacona o kilka fajnych szczegółów, typu reflektor z przodu, karabinek wystający tutaj z wieży, dodatkowo jakieś kanistry, z tyłu jakaś płachta. No oczywiście wizualnie model H D prezentuje się bardzo, bardzo fajnie. Ogólnie muszę przyznać, że czołg właśnie ładnie wygląda. Długa lufa, Wieżyczka taka fajna, trochę pływa, troszeczkę mi na myśl przypomina e, medy japońskie, nie wiem czemu, ale mimo wszystko wygląda naprawdę przyzwoicie, pięknie. Co ciekawe, zobaczcie z przodu, ten czołg ma dosyć specyficzny właśnie przód, dolną i górną płytę. Nie są one, że tak powiem, w kącie prostym czy coś takiego, tylko zobaczcie, one są troszeczkę zaokrąglone, teraz chyba lepiej widać. Dolna płyta jest mocno zaokrąglona, co na pewno, wiecie, taki featurek istnieje właśnie w czołgach amerykańskich. E pięć i wszystkie wersje E mają właśnie taką lekko zaokrągloną płytę, co oczywiście pozwala rykoszetować strzały bezpośrednio z przodu. Trzeba celować bardziej po bokach, żeby to weszło. Prawdopodobnie tak samo jest w tym właśnie obiekcie dwa siedem siedem. Na pewno ta opływowość dolnej, zresztą jak i też górnej delikatnie płyty, e, pozwoli mu dingać. Zresztą spójrzcie na te połączenie, jak to pod takim ostrym kątem, jak to wszystko jest poukładane. No raczej pancerz tutaj może zrobić bardzo miłe wrażenie na Was i na pewno tak jest właśnie podczas bitew. Zresztą zobaczymy sobie jedną bitwę sobie na żywca przejedziemy. Mamy czterech załogantów, co oczywiście się pokrywa z załogą Iseła. Możemy spokojnie sobie szkolić. No i teraz przejdźmy sobie do tego, co jest najpiękniejsze, czyli parametry tego pojazdu. Działko. Działko, zaczynamy od działka. Okej, zaczniemy od działka. Chciałem jeszcze tam go trochę porównać do innych pojazdów, ale powiem Wam szczerze, albo Wam powiem od razu. Sobie wrzuciłem na Tanks G G porównywarkę. Właśnie tam wrzuciłem sobie obiekcika, wrzuciłem sobie I S A siedem, bo moim zdaniem jest najbliżej temu, temu, temu pojazdowi właśnie do tego czołgu, oraz W Z T. No i yy, jak mam być szczery, obiekt dwa siedem siedem I S A siedem tak naprawdę zjada na śniadanie w wszystkich parametrach. Są tylko wyjątki nieliczne, jak przykładowo elewacja, depresja działa. Obiekt ma tej, tej elewacji piętnaście i pół, co ciekawe, <laughs> fajne wartości, depresji pięć i pół, I S siedem ma osiemnaście i oraz sześć, więc myślę, że to są takie parametry, które mogą z-, z-, lekko są rywalizować. Dodatkowo mobilność o cztery kilometry, niecałe cztery, nawet niecałe pięć, wolniejszy jest obiekt dwa siedem siedem od I S A siedem, za co do tyłu mają prędkości podobne. No i pancerz kadłuba, o którym zaraz przejdziemy, przepraszam, wieży, sto pięćdziesiąt, no przepraszam, kadłuba, sto czterdzieści ma obiekt, a Isek ma sto pięćdziesiąt na przykład, bo z boku mamy sto dwanaście, Isek ma sto pięćdziesiąt i z tyłu mamy pięćdziesiąt, Isek ma sto. Więc troszeczkę bardziej brylujący jest Isek, jeśli chodzi o te, o te parametry pancerza, ale tak ogólnie dużo lepiej wypada właśnie obiekt dwa siedem siedem, który może być tą lepszą dyszką brana na przykład na C W, ponieważ parametry ma z kolei gorsze od W Z sto jedenaście pięć A, ale tylko nieznacznie. One są, naprawdę są, to są niuanse i myślę, że te czołgi będą na zmianę sobie jeździć właśnie na różnych C W-kach, na różnych gry, grach drużynowych. I to chciałem wspomnieć właśnie. Więc już chyba wiecie, z jakim pojazdem mamy do czynienia. Czy O P? Może niekoniecznie, ale bardzo dobra dyszka.
Działko, działko sto trzydzieści milimetrów, M sześćdziesiąt pięć, rate of fire na czystym, bez, bez żadnych dosyłaczy i innych bonusów w dziale pięć dwadzieścia dwa, średnia penetracja dwieście sześćdziesiąt pięć na pociskach o obrażeniach czterysta dziewięćdziesiąt. Pociski, to są pociski A P, oczywiście A P C R-y, które mają przebicie, uwaga, trzysta pięćdziesiąt. Po co takie wartości dawać, nie mam pojęcia, oni się zaczynają po-, powoli ścigać, która, które, który czołg będzie miał większą wartość penetracji na pociskach goldowych. Przypominam, największą ma na razie Jadwiga, tam dochodzi chyba do, do około czterystu prawie, że na goldzie. Tutaj mamy trzysta pięćdziesiąt. Dodatkowo jeszcze dosyć ciekawa informacja, jeśli chodzi o, o, o te pociski A P C R. Prędkość wylotowa tych pocisków to jest około, tam z tego co kojarzę, tysiąc chyba osiemset, aż sobie zobaczę, tak żeby wam tutaj nie skłamać. Prędkość wylotowa pocisków typu A P C R wynosi na tym czołgu tak dokładnie tysiąc osiemset metrów na sekundę. To jest strasznie dużo. Ta prędkość jest taka, że po prostu strzelicie i od razu trafiacie w czołg. Na pociskach goldowych z taką, z taką maszyną, z taką celnością i prędkością wylotową, no żaden czołg nie ma po prostu szans. No może mają szanse, ale naprawdę są to szanse dosyć cienkie. Więc no nie wiem skąd te wartości. Podejrzewam, że będzie to jeszcze z-, z-, znerfione w kolejnych iteracjach testu. Mam nadzieję zresztą. Bo na razie to wygląda dosyć słabo, jeśli chodzi o jakikolwiek balans. Rozrzut zero trzydzieści pięć i czas celowania dwie i pół sekundy. Sami widzicie, jak to działko jest w miarę celne i jak to ono wygląda. Z moją załogą, jak tutaj mam, czyli mam powiedzmy cztery perki, piąty się zaczął robić, mam, mam dosyłacze, mam skupiaczki, mam jeszcze inne rzeczy. Obecnie rate of fire wzrósł mi do sześć osiemnaście. Czas przeładowania dziewięć i siedem. Niecałe dziesięć sekund ładujemy pocisk, który zadaje czterysta dziewięćdziesiąt obrażeń i ma przebicia dwieście sześćdziesiąt pięć. Boli? Jak najbardziej. pięć i pół stopni depresja, no to oczywiście jest bardzo mocnym pro-, problemem, jeśli chodzi o ten pojazd, ale to jest pojazd ruski, więc wiecie, że rosyjskie, radzieckie pojazdy depresją nie grzeszą, więc on też bardzo nie odstaje. Nie wiem po co to pół, co to, co miało to znaczyć, że miał być troszeczkę, to, troszeczkę tam do I S A siódmego lepszy, gorszy, nie mam pojęcia, ale ta połóweczka jest, no i cóż. Za to czas celowania dwa trzynaście, z dwóch i pół na dwa trzynaście, rozrzut zero trzydzieści trzy, D P M, uwaga, trzy tysiące przekroczone, więc jak najbardziej przyjemne wartości. Pancerz kadłuba sto czterdzieści, sto dwanaście i pięćdziesiąt, o już mówiłem przy omawianiu I S A siódmego, w porównywaniu do I S A siódmego. Pancerz wieżyczki, uwaga, dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia cztery, osiemdziesiąt, wieża praktycznie nieprzebijalna, tym bardziej, że właz dowódcy jest tak schowany, że naprawdę ciężko będzie w niego trafić. Oj, ciężko będzie trafić ten dowódca, więc ten, tutaj tak, tak naprawdę weak pointu na tej wieży nie macie. Ewentualnie nie wiem, jak jest z czułkiem, bo jak wiecie, I S trzy ma problem z czołem. Jak to jest na obiekcie, nie mam pojęcia, będzie trzeba sprawdzić sobie na jakichś testach. dwa tysiące dwieście punktów życia, to jest pula, pula H P-ków tego pojazdu.
Jest mniejsza troszeczkę od I S A siedem i też znacznie mniejsza od W Z, z tego co kojarzę. Eee, zaraz Wam dokładnie powiem, jak to wygląda, jeśli chodzi o H P ki. Dokładnie I S ma dwa tysiące czterysta, a W Z, co ciekawe, dwa tysiące dwieście, czyli ma tyle samo co, co, co obiekt dwa siedem siedem, to, to była moja pomyłka, czyli zbliżone wartości. I S ma ten jeden, powiedzmy, pocisk może przyjąć więcej od W Z. Mobilność, jak, jak też wspominałem, rate of fire, <laughs> nie rate of fire, tylko oczywiście specyfikacja do e, korelacja między wagą a, a mocą silnika siedemnaście zero sześć, do przodu pięćdziesiąt pięć na godzinę, do tyłu piętnaście, obrót trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt trzy, e, z czego macie sporo tutaj jeszcze różnych perków, ponad prawie cztery pięć powiedzmy nawet stopni. E, pomijalny kamuflaż, nie patrzymy na niego oczywiście, czterysta osiemnaście view range, z czego oczywiście osiemnaście punktów jest z reconu oraz braterstwa broni i signal range siedem cztery sześć, z czego szesnaście daje mi braterstwo broni. Na papierze czołg wygląda świetnie. W grze, powiem Wam podobnie też, chociaż mi osobiście, jak mówiłem wcześniej, ten czołg nie podpadł. Nie wiem czemu, może ja lubię po prostu sobie tak na przekór przejść i jakoś nie chwa-, jakoś się nie jaram tymi nowymi pojazdami. Lepiej mi się grało K dziewięćdziesiąt jeden, do którego będę dążył mimo wszystko, chociaż obiekta czterysta trzydzieści nie lubię w wersji drugiej, ale myślę, że sobie zrobię tego, tego, tą K. Jeśli chodzi o obiekta dwa siedem siedem, myślę, że warto go mieć w garażu, jeśli ktoś lubi mobilne czołgi ciężkie, co oczywiście dla mnie troszeczkę to jest dziwne, jeśli chodzi o tą grę, ale tutaj już mi chyba już nic nie zdziwi tak naprawdę, to ten czołg jest must have, jeśli chodzi o drzewko radzieckie. I też nie powiem Wam szczerze, że chyba moim zdaniem zastąpi jako pierwszą linię, najlepsza linia, jaka będzie mógł robić nowy gracz, to już nie będzie linia do I S A siedem, jak jest do tej pory moim zdaniem, a właśnie do obiekta dwa siedemdziesiąt, dwa siedem siedem, ponieważ uważam, że chyba T dycha, zwróćmy uwagę na drzewko, T dycha jest przyjemniejsza do gry od obiekta dwa pięć siedem, z kolei ten oczywiście jest typowym O P dziewięć, więc tutaj też może być jakiś plus. No tu będzie spory wybór, spory, spory dramat między, między wyborem tych dwóch drzewek. Mogą by się pokrywać, ale może być tak, że dużo ludzi właśnie pójdzie raczej do obiekta dwa siedem siedem, który jest trochę mobilniejszym pojazdem niż I S siedem, zostawiając naszego króla, który jest od początku praktycznie tej gry, daleko w tyle. Zobaczmy, jak się prezentuje bitwa. Jedna bitwa na żywca. Zagrajmy sobie, zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Kopalnię nam wylosowało. dwa siedem siedem chyba ze cztery, sześć, przepraszam, sześć aż. Nie ma arty, to jest plus. Mm. No i zobaczymy, jak to będzie się rozegrało nam ta bitewka. Powiem wam szczerze, że osobiście ten czołg mi średnio leży. To nie jest pojazd pod mój styl gry. Nie wiem, czym, czemu to się różni, ale po prostu źle mi się tym pojazdem gra. Tak samo jak to się dzieje w postaci W Z sto jedenaście pięć A.
I chińskich takich szybszych, ciężkich czołgów. Po prostu, no to nie moje. To nie moje, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Spróbujemy zdobyć górkę. E, jesteśmy w miarę szybcy, więc powinno się to udać. Oczywiście to pamiętajcie, to jest serwer testowy, więc tutaj jedyna prawilna amunicja to jest prawilna, to jest amunicja yy, premium. Więc możecie się spodziewać, że zaraz tutaj mnie zasypią tymi, tymi, tymi pociskami. Mam nadzieję, że się uda wjechać na górkę, jak nie, to zobaczymy. E, nasza mobilność powinna pozwolić nam dojechać, zanim to zrobi na przykład K dziewięć jeden, który jest od nas wolniejszy, to jest ciekawe. Więc zobaczymy. Bat już tam się, już tam pruje. Trochę mnie martwią te lodówy, więc prawdopodobnie zajdę zaraz. No ale zobaczymy, może się uda wjechać. A przynajmniej spróbujemy podjechać tutaj pod kamyczki i się trochę z nimi pobić. Eee, żeby było prościej. Jedna lodówa jedzie. Zdejmie? Nie zdjęła, nie zdjęła go na szczęście, ale zobaczmy. Podjedźmy sobie też. Lodówka wyjęła. Nasz obiekt siedem siedem nie miał tyle szczęścia co ja. Boczek wieży. Elegancko. Plus taki, że nie mamy tutaj arty, więc możemy tutaj się potłuc troszeczkę. pięć i pół depresji, zobaczcie, nawet daje radę. Nie ma tragedii. Chociaż nie, już, już teraz troszeczkę to, nie, troszeczkę to już nie pomaga, ale spróbujmy sobie z prawej strony wyjechać. Yy, zobaczcie, że nie ma arty, to możemy trochę, trochę poszaleć. Podejdźmy sobie tutaj. No, te kamyczki troszeczkę są już za ciasne. Aha, obiekcik daje o sobie znać. Zaraz tutaj pozałatwiamy sobie sprawy. Pyk, obracamy się i, i jedziemy w dół. Jest i nasz obiekcik. Strzelisko też jest. Trochę poświeciłem. A niestety niżej już nie mogę zjechać. Niżej już nie mogę zjechać. Eee, no niestety, no to będzie przegrana, bo nikt nie pojechał na prawo. W sensie na lewo. <laughs> Oczywiście, o to mi chodziło. trzy do trzech. Eee, no jest słabo. Tu mam osłonę. Tam ich nie widać niestety. No ta Jadwiga trochę mnie tu martwi. No właśnie, jest spot. Nawet nie, nie, nie wiadomo od czego. Ja nie przyjadę, bo wyrwę od Jadwigi oczywiście, więc nie ma, nie ma tutaj sensu się bawić to. Jest i obiekt. Dostał. No, no to jest szczęśliwy strzał, <laughs> muszę wam powiedzieć.
Boczkiem stoi. No, tu też powolutku wyrywa. Chyba mu wieżę. To miało prawo nie być oczywiście, ale liczyłem, że może jakimś cudem wejdzie w ten garnuszek, co oczywiście byłoby fajną sprawą, ale nie wyszło. No, tutaj miałem przez chwilę tego dwa siedem siedem. Może znowu wyjedzie. O, właśnie. No, cztery do sześciu. A, obiekt się oczywiście nie w tańcu. Trzeba strzelać z golda. No, no, pokaż się jeszcze kawałeczek. No, ale z tyłu mnie atakuje niestety. No tutaj już Jadwiga wyjeżdża. Przegrana! Niestety. Ja tutaj wiele już nie zrobię. Mam z tyłu, mam z tyłu dwa czołgi, o które nikt nie zadbał tak naprawdę. Jeszcze jeden strzał oddałem w boczek. Ale już nowej bitwy nie będę nagrywał. Powiem wam szczerze, że to, to nie jest czołg dla mnie, ja się na nim męczę, więc nie będę wam tutaj nagrywał więcej bitew. Super Conqueror oczywiście strzelił. Lodóweczka. No i zobaczcie na, na lewo na górze. <laughs> Same A P C R-y, same hity. Ten serwer testowy to jest tylko z nazwy testowy, tak naprawdę tutaj nic nie można przetestować, no ale nieważne. dwa tysiące dziewięćset obrażeń, osiemset osiemdziesiąt odbite, no ale to, czym tu mam odbijać, jak do mnie z, z golda walą dziesiątki. No i dwieście trzydzieści siedem po spocie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda na wynikach końcowych. Na razie sobie zobaczmy, jak sobie jeszcze, jak sobie robi, ra, nasza trójeczka radzi. No to chłopaki sobie stoją, widzę, że się okopali. A Mix na prawie na fullu, A Mix na fullu. Jadwiga zaraz nam tutaj zejdzie. siedem do dwunastu, więc raczej tu bitwa już jest przegrana z kretesem tak naprawdę. No, tak się kończy, jeśli ktoś oleje na tej mapie tak zwaną, tak, tak zwaną wysepkę. Lewa strona jest wbrew pozorom bardzo ważną stroną. Póki się, jeśli tam nie ma przynajmniej jednego czołgu, który by tam świecił cokolwiek, uważaj, masz wrak przed sobą. No dobra, ale nieważne. Aha, no tak. Po co jechać, po co jechać w normalnym trybie, skoro można sobie pojechać w, w trybie snajperskim i nie patrzeć, gdzie się jedzie. No, to jeszcze boczkiem wyjedź, spoko. Zaraz nam obiekt zejdzie, prawdopodobnie nic nie Amoraka, ja bym się nie zdziwił, jakby teraz mu taki Amorak pierdzielnął. O, nawet fraga zrobił jeszcze. E pięć zdjął. No, Amoraczek, czy nie będzie Amoraczka? <laughs> Patrzcie, prawie, no, Amorak dostał. Eee, skąd ja to wiem? No i kolejny strzał już raczej będzie po, po problemie. Lodówka go nie zdjęła, ale już po robocie. No i zostaje A M X. Reaper, który raczej nic nie zrobi, bo ten czołg jest po prostu do dupy tak naprawdę. Dziewiątka dużo lepsza moim zdaniem jest.
A, syczy, syczy tylko. Dobra, poczekajmy sobie, zobaczmy, jak to wygląda. Tak wygląda rozgrywka na serwerze testowym. Pyc i Jadwiga kończy sprawę? Nie, Jadwiga nie trafia. <laughs> Nieważne, bo F A zakończył, skąd strzelił? Z górki. Pewnie w bok wieży. O, tu się jeszcze przepychają. Dobra, jak mówiłem, nie będę nagrywał kolejnej jakiejś bitwy, nie chcę mieć kolejnego podejścia, bo się męczę na tym pojeździe. Co, od razu mówię, nie jest, nie jest oznaką, że ten czołg jest zły. Naprawdę po prostu w moich rękach on nie leży, ale widziałem bitwy mega. Jeśli ktoś lubi szybkie czołgi ciężkie, polecam gorąco. Ten czołg naprawdę spełni wasze oczekiwania znacząco. dwadzieścia siedem tysięcy kredytów brutto, trzysta sześćdziesiąt siedem expa. Byłem raz, dwa, trzy, cztery, piąty pod względem expa. Pod względem damage'a byłem trzeci. Więc myślę, że nie ma tragedii. No a jak nasze lodóweczki robią zero, to oczywiście można tutaj iść tym tropem. No i na czysto, bez konta premium, bo tutaj nie gram na koncie premium, minus trzynaście tysięcy. Jak na taką rozgrywkę myślę, że tragedii nie ma. Nie liczcie, że bez konta premium będziecie na plusie, jeśli chodzi o dychy. Nie ma takiej możliwości po prostu, więc yy, gracie dychami, to musicie nadrabiać czołgami premium ósmego tieru. Ale, ale, podsumowując, jak widzicie, maszynka zwinna, narwista, z niezłym działem, chociaż nie, ta celność nie zawsze jest super mega, chociaż czasami R N G może wam pomóc. Z bardzo fajnym pancerzem, szczególnie pancerz, opływowy pancerz dołu i góry też daje radę, no i bardzo fajna wieżyczka z ukrytym w miarę weak pointem. No ale widzieliście z Golda, oczywiście nic was tutaj nie ma prawa nie przebić, zawsze tutaj wam się tutaj wejdzie, ta, ta w górną płytę, ta, ta pocisk. Oczywiście yy, standardowo isołowate problemy. Robicie side scrapa, tutaj macie taki trójkącik, który się pokazuje pod kątem w miarę, pod kątem prostym, to może was wejść po prostu. Ale jeśli ktoś was, jeśli kogoś interesują takie pojazdy, myślę, że ta dyszka naprawdę was zadowoli. Będzie bardzo fajną alternatywą dla W Z sto jedenaście pięć A, e, która chyba już powoli przychodzi do lamusa. Może nie przychodzi do lamusa, ale już powoli ludzie o niej, zamyka-, o niej zam-, e, zapominają, chociaż na C W widziałem, że często się jeszcze pojawia. Mm, a to naprawdę będzie fajna, fajna właśnie, jak mówiłem, alternatywa, którą polecam gorąco wszystkim. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć.